Cześć, nazywam się Monika Dąbrowska, jestem psychologiem, a to jest podcast dla osób, które czują się przytłoczone pracą i chcą odzyskać energię i czas do realizacji marzeń, aby doświadczać dzięki temu większego poczucia wolności i spełnienia. Zanim przejdę do głównego tematu dzisiejszego odcinka, chciałabym zaprosić Cię do skorzystania z Biblioteki Narzędzi Podcastu. Jest to miejsce, w którym znajdziesz dodatkowe, całkowicie bezpłatne materiały. Mają one postać narzędzi i ćwiczeń rozwojowych, dzięki którym będziesz mógł zgłębić bardziej temat poruszany w konkretnym odcinku i tym samym polepszyć jakość swojego życia. Szczególnie polecam Ci tak zwany kalendarz doładowań oraz ćwiczenie pod tytułem Odzyskaj radość życia. Link do materiałów znajdziesz w opisie do tego odcinka. W dzisiejszym epizodzie wracam do tematu wykorzystania teorii gier w odzyskiwaniu radości i smaku życia na podstawie książki autorstwa Jane McGonigal pod tytułem Super Better. Życie to gra, naucz się wygrywać. W odcinku czwartym opisałam genezę powstania metody Super Better. Wyjaśniłam też, czym są tak zwane doładowania psychiczne, fizyczne, emocjonalne i społeczne w grze. Jeżeli więc jeszcze nie przesłuchałeś odcinka czwartego, to bardzo Cię do tego zachęcam. Dzisiaj opowiem Ci o drugim bardzo istotnym elemencie gry według idei Super Better, gry mającej na celu odzyskania radości i poczucia wolności. Tym elementem gry są tak zwane czarne charaktery. W tym odcinku dowiesz się między innymi, czym jest czarny charakter i dlaczego przeszkadza w osiągnięciu pełni radości i wolności w życiu. Jak możesz zidentyfikować swój czarny charakter? Jakie są przykłady czarnych charakterów? Podam również odniesienia do popkultury. Za pomocą jakich strategii możesz walczyć ze swoimi czarnymi charakterami? I wreszcie opowiem również o tym, czym jest elastyczność psychiczna, jak ją rozwijać i co wspólnego ma ona z walką względem czarnych charakterów. W opisie do tego odcinka znajdziesz również dodatkowe materiały, które pomogą Ci w skutecznej identyfikacji czarnych charakterów i w przygotowaniu się do zbudowania strategii do walki z nimi. Zastanówmy się najpierw, kim właściwie jest tak zwany czarny charakter w grze. W filmach, grach komputerowych czy planszowych czarny charakter jest to postać, grupa postaci albo jakiś czynnik, który utrudnia bohaterowi osiągnięcie celu.
I tak na przykład Joker jest wrogiem Batmana, Venom jest wrogiem Spidermana, ale czarny charakter może mieć też inną formę, na przykład formę spadających bomb, jak w grze Suplapex. W naszym życiu codziennym także istnieją czarne charaktery, a ich rolą jest dokładnie to samo. Utrudniają one bohaterowi, czyli tobie, osiągnięcie upragnionego celu w grze zwanej życiem. Innymi słowy, jeżeli nawet chcesz czuć się zdrowy, szczęśliwy, pełen sił witalnych i tak dalej, to taki czarny charakter może sprawić, że radość życia i witalność będzie trudna do osiągnięcia, a zamiast tego będziesz czuł frustrację i zniechęcenie. Czym jest czarny charakter w życiu codziennym? Twoi wrogowie mogą mieć charakter psychiczny, mogą być to myśli, charakter fizyczny, może to być jedzenie, charakter emocjonalny, na przykład poczucie żalu, a nawet charakter społeczny, na przykład toksyczne miejsce pracy. Można więc powiedzieć, że twoim czarnym charakterem jest wszystko to, co powstrzymuje cię od zrobienia tego, czego potrzebowałbyś się podjąć, aby poczuć się lepiej. Aby na przykład odzyskać radość życia, przebiec maraton, schudnąć, zdać egzamin i tak dalej. Jak wobec tego możesz zidentyfikować swój czarny charakter? Aby namierzyć swój czarny charakter, powinieneś przede wszystkim zwiększyć swoją świadomość wobec tych wszystkich czynników, które mogą stać na drodze do Twojego rozwoju lub sprawiać Ci ból czy trudności. Zrezygnuj z tłumienia, blokowania lub zaprzeczania trudnym uczuciom, doświadczeniom czy myślom, gdyż tylko przyjrzenie się im sprawia, że możesz sobie skuteczniej z nimi poradzić. Jakie zatem mogą być przykłady czarnych charakterów w życiu codziennym? Słodycze, cukierki, batoniki, czekoladki, chipsy, wszystko to, co daje chwilowy zastrzyk energii, a potem sprawia, że stajemy się grubsi i bardziej ospali. Inny przykład. Telefon i komputer. Te czarne charaktery sprawiają, że nie idziesz na spacer, na basen, nie możesz zasnąć, poczytać książki albo spotkać się ze znajomymi. Zbyt duża ilość pracy. Sprawia ona, że nie masz energii na życie prywatne, na sport, sprawia, że nie masz cierpliwości do bliskich osób. Innym takim czarnym charakterem mogą być toksyczne myśli. Sprawiają one, że czujesz się nieszczęśliwy, może to być rozpamiętywanie porażek, porównywanie się z innymi i tak dalej. Kiedy już zidentyfikujesz swój czarny charakter, to znaczy kiedy będziesz już wiedział, w jakich okolicznościach się on pojawia, co robi, co powoduje, dobrą praktyką jest nadanie mu jakiejś nazwy. Dzięki temu możesz łatwiej zdystansować się względem swojego czarnego charakteru i oddzielić go od siebie. To zaś pozwala na skuteczniejsze radzenie sobie z nim.
Aby nie być gołosłowną, podam Ci przykłady moich czarnych charakterów. Telefonozaur. Pojawia się najczęściej rano, w weekendy i wieczorem przed zaśnięciem. Każe mi milion razy sprawdzać wiadomości Instagrama, przez co tracę mnóstwo czasu i w efekcie jestem zmęczona. Innym czarnym charakterem, szczególnie w mojej przeszłości, był tak zwany smok pracy. Kazał mi on pracować bez wytchnienia, nie pozwalał mi odpoczywać, ciągle chciał, żebym coś poprawiała, uważał, że robię za mało i że wszystko robię źle. Zachęcam Cię do tego, abyś zastanowił się, czy jest jakiś nawyk, który chciałbyś porzucić, czy jest coś, co drenuje Cię z energii albo co sprawia, że panicznie się boisz. Zachęcam Cię do pobrania materiałów do tego odcinka, w których znajdziesz dodatkowe wskazówki. Dzięki nim będziesz mógł zidentyfikować czarne charaktery w swoim życiu. Przejdźmy teraz do kolejnej, nie mniej ważnej kwestii. W jaki sposób możesz walczyć ze swoimi czarnymi charakterami? Po zidentyfikowaniu swojego czarnego charakteru powinieneś wypróbować różne strategie w radzeniu sobie z nim. Zwyciężasz wówczas, gdy powstrzymujesz czarny charakter przed stanięciem na drodze do Twojego celu. Chciałabym teraz opowiedzieć Ci, dlaczego różnorodność strategii w walce z czarnym charakterem jest tak bardzo istotna. Wyobraź sobie, co by się stało, gdyby główny bohater sagi Andrzeja Sapkowskiego, Wiedźmin Geralt z Rivii, walczyłby ze wszystkimi potworami za pomocą jednej i zawsze takiej samej strategii. Jak zapewne się domyślasz, skończyłoby się to dla niego porażką. I dawno już mógłby zginąć, ponieważ walka z różnymi rodzajami potworów wymaga zupełnie różnego rodzaju podejścia. Potwory mają bowiem różne właściwości, różne sposoby walki i tak dalej. Przykładowo, aby pokonać upiora, Geralt musi rozkopać mu grób, położyć wampira na wznak i przebić jego serce kołkiem. Z kolei, aby pokonać potwora zwanego mantikorą, Geralt może na przykład zastawić pułapkę w miejscu, gdzie mantikora żeruje, podłożyć mu zatrutą ofiarę albo wprowadzić go do miejsca, gdzie mantikora nie może latać, na przykład do gęstego lasu albo ruin, i walczyć z nim na przykład za pomocą strzał z kuszy. Warto wspomnieć, że Wiedźmin Geralt dysponuje całym arsenałem magicznych znaków i eliksirów służących do walki. Na przykład magiczny znak Aard może powalić potwora na ziemię, jeśli potwór leci. Znak Yrden spowalnia zadawanie ciosów przez potwora. Jeżeli chodzi o eliksiry, to eliksir Kot wyostrza Wiedźminowi zmysły, jeżeli walczy on w ciemnym miejscu. Eliksir Czarna Krew zadaje obrażenia wampirom, a eliksir Zamieć wpływa na przyspieszenie refleksu Wiedźmina i jego ruchów.
Jak więc widzisz, Geralt z Rivii dysponuje bardzo mocno rozwiniętym repertuarem walki. Po pierwsze, wie dokładnie, kim jest jego przeciwnik, tak zwany czarny charakter, czyli potwór, a po drugie wie, jak z nim walczyć. Jakie są zatem strategie walki z czarnymi charakterami, które możesz wypróbować? W swojej książce autorka podaje pięć metod walki. Pierwszą z nich jest unikanie. Na przykład, jeżeli twoim czarnym charakterem jest coś słodkiego albo na przykład chipsy, to nie jedz ani jednego chipsa, ani jednego słodycza. Unikaj sklepów albo półek w sklepie, na których się one znajdują. Nie kupuj ich do domu, wtedy dostęp do nich będzie utrudniony. Jeżeli na przykład uczysz się i rozprasza cię internet, czyli twój czarny charakter, możesz zablokować na określony czas wybrane strony internetowe, które najczęściej odwiedzasz. Dzięki tej strategii unikasz swojego czarnego charakteru. Drugą strategią jest przeciwstawianie się. To już jest wyższa półka. Jeżeli zazwyczaj powstrzymujesz się od działania i jest to związane z twoim czarnym charakterem, przeciwstawianie się polega na rozpoczynaniu. Załóżmy, że chcesz się odchudzać, ale nie robisz tego i chciałbyś zmobilizować się do działania. Wtedy zastanów się, jaki jest najmniejszy możliwy krok, który możesz zrobić, aby zacząć się odchudzać. Może będą to ćwiczenia rozciągające przez jedną minutę po obudzeniu się. Przeciwstawianie się może polegać też na powstrzymywaniu się od czegoś, czego nie powinieneś robić. Na przykład, aby przerwać ciąg negatywnych myśli, możesz zagrać w grę Tetris na telefonie, która polega na układaniu kolorowych spadających klocków w szybkim tempie. To sprawi, że zajmiesz swoją uwagę czymś innym niż negatywne myśli. Trzecią strategią jest dostosowywanie się. Polega ona na znalezieniu długotrwałego sposobu na radzenie sobie z czarnym charakterem. Podam Ci swój przykład. Jakiś czas temu weterynarz kazał mi nakładać co wieczór specjalną pastę na zęby mojego kota po to, aby zapobiegać powstawaniu u niego płytki nazębnej. Ciągle zapominałam to robić. Czasami przypominałam sobie o tym, leżąc już w łóżku. Ustawiłam więc budzik na godzinę dwudziestą pierwszą jako przypomnienie. Od tego momentu dbam o ząbki mojego kota codziennie. Inny przykład. Ciągle zapominałam, żeby brać regularnie witaminy i miałam przez to mniej energii. Witaminy były pochowane gdzieś w pudełkach w szafie i nie chciało mi się zaglądać tam i ich szukać. Dlatego kupiłam sobie pudełko na lekarstwa na siedem dni i mam je zawsze na swoim biurku w polu widzenia. Czwartą strategią jest zakwestionowanie, które może mieć formę pytania. Na przykład, czy naprawdę muszę całkowicie uwolnić się od absolutnie wszystkich negatywnych myśli wspomnień czy trudnych emocji, żeby móc żyć szczęśliwie? Czy koniecznie zawsze muszę być spokojny i pełen energii, aby realizować swoje cele? Zakwestionowanie pozwala Ci na realizowanie swoich marzeń i celów nawet wtedy, kiedy nie masz ku temu idealnych warunków i kiedy nie możesz wyeliminować całkowicie bólu, cierpienia czy niepewności. Dobrym przykładem tej strategii jest wędrówka hobbitów Sama i Froda do Mordoru celem zniszczenia pierścienia Saurona. Działali oni w warunkach wysokiej niepewności, nie mieli wystarczającej ilości jedzenia, picia i snu, a mimo wszystko dzielnie realizowali swój cel. Piątą strategią jest zmienianie, które polega na tym, aby z czarnego charakteru zrobić doładowanie. Podam Ci swój przykład. Za każdym razem, kiedy pomyślę o tym, aby użalać się nad sobą, robię dziesięć przysiadów. Dzięki temu zwiększam poziom serotoniny i polepszam swoje samopoczucie. A przy tym udowadniam sobie, że potrafię zrobić coś na przekór mojemu czarnemu charakterowi. Powiem Ci jeszcze teraz krótko, jak poradziłam sobie z moimi czarnymi charakterami, o których wspomniałam Ci wcześniej. Aby poradzić sobie z telefonozaurem, zamieniłam budzik w telefonie na zwykły budzik. Wyłączony telefon zaczęłam wynosić na noc do kuchni, dzięki czemu nie mam pokusy zaglądania do niego. Aby poradzić sobie ze smokiem pracy, zaczęłam między innymi pracować z minutnikiem i dzięki temu zaczęłam dbać o regularne przerwy. W swojej książce autorka przedstawia cztery czarne charaktery, które najczęściej dręczą wszystkich graczy. Pierwszym z nich jest lepkie krzesło albo lepkie łóżko. Oba osłabiają energię fizyczną. Powodują, że wolimy wylegiwać się na kanapie albo przesiadywać przed telewizorem. Aby z nimi walczyć, warto wstać i policzyć do pięciu. Możliwe, że następnym razem będziesz chciał policzyć do dziesięciu albo powiedzieć proste słowa: jestem wolny. Drugim czarnym charakterem, często występującym wśród graczy, jest więzienna izolatka. Osłabia ona odporność społeczną i sprawia, że tkwimy w lodowym iglo i nie możemy porozumieć się z drugim człowiekiem. Poprzez zbytnie przebywanie w świecie wirtualnym, telefonów i komputerów. Ten wróg działa na zasadzie błędnego koła. Im dłużej w nim tkwimy, tym ciężej jest nam wyrwać się spod jego wpływu. Aby mu zaradzić, zadzwoń do kogoś albo pójdź w miejsce, gdzie możesz przebywać z innymi ludźmi.
Kolejnym czarnym charakterem jest potwór za bardzo. Osłabia odporność psychiczną i podsuwa Ci szereg wymówek, aby nie zrobić czegoś, czego potrzebujesz, żeby poczuć się lepiej. Na przykład jestem zbyt wolny, stary, młody, głupi, zmęczony, przygnębiony, żeby. Aby z nim walczyć, zamiast mówić jestem za głupia, żeby nauczyć się języka obcego, powiedz sobie, nie umiem jeszcze mówić po angielsku, ale codziennie poznam kilka nowych zwrotów. Nie musisz najpierw zmieniać swoich uczuć ani przekonań na swój temat, żeby potem móc zadbać o siebie i zrobić coś, co ci służy. Często wręcz dzieje się dokładnie odwrotnie. Zmiana samopoczucia i zwiększenie samooceny następuje na skutek działania, które podejmujemy. Innymi słowy, zacznij działać, a wtedy Twoje samopoczucie zmieni się jako rezultat Twojego działania. I ostatni już, jeden z najpopularniejszych czarnych charakterów, bliźniak poczucia winy. Ten czarny charakter osłabia naszą odporność emocjonalną i sprawia, że gdy czujemy się niegodni czyjejś sympatii, możemy odczuwać poczucie winy, jeżeli ta osoba okazuje nam coś dobrego. Kiedy czujesz się winny w takiej sytuacji, podziękuj za wsparcie i troskę i zamień poczucie winy na wdzięczność. I tutaj dochodzimy do pytania, czy czarne charaktery są tylko jednoznacznie złe. Może wydać Ci się zaskakujące, ale czarne charaktery pełnią zarówno w moim, jak i w Twoim życiu ważną, pozytywną rolę. To dzięki czarnym charakterom i walce z nimi stajemy się coraz silniejsi i pomimo porażek i negatywnych doświadczeń odzyskujemy w sobie siłę, aby zmienić nieco naszą strategię działania i spróbować ponownie osiągnąć cel. Wyobraź sobie, że jesteś postacią w grze i idziesz długim korytarzem, na którego samym końcu znajdują się magiczne wrota, stanowiące wejście do świata pełnego sensu, zaradności, poczucia satysfakcji i spełnienia. Przejście przez wrota oznacza zwycięstwo w grze. Aby znaleźć się w tym świecie, potrzebujesz wykonać szereg zadań, przechytrzyć wielu wrogów i uzyskać specjalny klucz, którym otworzysz wrota. I tym złotym kluczem jest elastyczność psychiczna, która oznacza Twoją zdolność do adaptacji do świata pełnego zmian i wyzwań. To dzięki elastyczności psychicznej potrafisz podejmować ryzyko, pokonywać trudności i koncentrować się na rozwiązaniach. Dlaczego elastyczność psychiczna jest tak ważna? Badania pokazują, że osoby, które mają rozwiniętą tę umiejętność, doświadczają większej ilości sukcesów zawodowych i osobistych, bliskich związków z ludźmi i że czerpią większą radość z życia. Potrafią też szybciej i efektywniej radzić sobie z porażkami, chorobami czy kłopotami.
Na przykład osoby, które doświadczyły ostrego urazu pleców i doświadczające związanego z nimi bólu, które dysponują większą elastycznością psychiczną, częściej się gimnastykują, stosują masaże, zalecenia lekarskie i nie rezygnują z normalnego życia, w efekcie czego częściej i szybciej dochodzą do zdrowia niż osoby o niskiej elastyczności psychicznej, które takich działań nie podejmują. Z drugiej strony sztywność psychiczna dodatnio koreluje ze skłonnością do uzależnień i samookaleczeń oraz ze skłonnością do zaprzeczania i unikania tego, co bolesne i trudne. Jak zatem możesz rozwijać swoją elastyczność psychiczną, aby walczyć z czarnymi charakterami i odzyskiwać radość życia? Po pierwsze, jak już wspominałam, powinieneś najpierw namierzyć swoje czarne charaktery. Staraj się zwiększyć swoją świadomość wobec tych wszystkich czynników, które mogą stać na drodze do rozwoju lub sprawiać Ci ból czy trudności. Po drugie, kiedy już sobie uświadomisz, jakie są Twoje czarne charaktery, będziesz mógł rozwinąć różne strategie radzenia sobie z nimi. Dysponowanie wieloma strategiami sprawia, że będziesz skuteczniej radził sobie w zależności od rodzaju czarnego charakteru, Twojej energii psychofizycznej i od tego, w jakiej sytuacji się aktualnie znajdujesz. Zachęcam Cię do tego, abyś po wysłuchaniu tego odcinka nie odkładał procesu namierzania czarnych charakterów i walki z nimi. Zajrzyj do dodatkowych materiałów, do których link znajdziesz w opisie do tego odcinka i już dziś zacznij wprowadzać pozytywne zmiany do swojego życia. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj podcast na swojej ulubionej platformie, polub go i podziel się nim z innymi. To dla mnie bardzo cenne, bo pozwoli odkryć go osobom zainteresowanym tymi tematami. Do usłyszenia, trzymaj się ciepło, cześć!